Scary School Simulator. Dzisiaj będzie poważnie i zarazem giga strasznie, jak sama nazwa giereczki wskazuje. Moi drodzy, mamy dołączyć się do Akany i Sakury, żeby uciec od tej strasznej szkoły. To w pierwszej kolejności w ogóle po co poszłyście do takiej szkoły? W najbardziej strasznym anime school simulator grze, w jaką kiedykolwiek grałem. Nie ma, moi drodzy, w tej kategorii gier nie ma giereczki straszniejszej. Na razie szkółka wygląda ok. Poza tym gównem, które stoi w oknie, to na razie tutaj ok. Akane mówi: musimy uciec stąd, no to na ciul tu przychodziliście. Ta koleżanka zastanawia się tam nad sensem swojego istnienia. Gdzie ja jestem? Co ja robię? Dokąd zmierzam? Po co żyjemy? Dlaczego ten stoliczek w tej ławce jest tak wysoko? Jeśli podniosę rękę i będę pisać w zeszycie, to będzie mi niewygodnie. Nie wiem, mam podnieść tę rękę czy nie? Swoją drogą mam dalej na sobie plecaczek. Chyba wypadałoby go zdjąć. Czy nie? Mamy również zajebiste pranki w tej grze. Dzisiaj, widzowie, będzie karuzela śmiechu. Mamy również naszego senpaja, no bo jak w takiej grze mogłoby zabraknąć senpaja? Nie może zabraknąć senpaja, więc Akane ma swojego senpaja, do którego mówi, czy może zadać mu pytanie, to zadaj mu pytanie. Mamy również cmentarz w szkole. No bo czemu nie? <laughs> Dziewczynce z The Ring znudziły się telewizory, teraz zaczęła wychodzić z ławek w szkole. A póki giereczka się, widzowie, odpala, parę takich, myślę, ciekawych, fajnych informacji, a mianowicie to, że Discord wrócił, więc w opisie tego filmiku macie linkacza do Discorda, wbijajcie, integrujcie się, bawcie się świetnie, mysie pysie. Również też, myślę, taka ciekawa informacja to to, że kanał pana Misia wraca, pan Misiu, ty właśnie on wraca, moi drodzy, do nagrywania. Już na kanał został wrzucony odcineczek z powrotem pana Misia, w którym możecie się dowiedzieć, jaki ta menda ma typ osobowości. Dobra, usiądź sobie tak ładnie tutaj, dobła. Możecie sobie popatrzeć na stópkę pana Misia, jak chcecie zobaczyć gadającego i z radosnego pana Misia, to wbijcie sobie w opis również filmiku i zobaczcie jego najnowszy odcinek. Tymczasem lecimy sobie z tą poważną, niesamowitą, cudowną grą, która nie ma czegoś takiego jak options. Możemy wybrać language, ale options nie ma. Moje imię to Akane Shiro. Jestem uczniem z transferu z Japonii. W ostatnim miesiącu musiałam się przenieść do tego miasta. I to leci za szybko. Akane, mów do mnie wolniej, proszę cię. Ta szkoła jest unikatowa. Tak, ta szkoła jest unikatowa. Straszy, są jakieś kurde dziwne dziewczynki przerażające. Cmentarz jest i koleżanka, która zastanawia się nad sensem swojego istnienia. To już wiemy, ale co jest więcej? O, jesteśmy. Co to za muzyczka gra? Game saved. A dziękuję ci, mam tyle progresu, tyle rzeczy zrobiłem, że to się przydało. Dobra, siema, czego chcesz? A, to ja jestem. Właśnie mamy iść, mówi chyba Bianka, a Caroline mówi: siema Akane, czy znasz ostatnią ploteczkę?
Nie, o co chodzi? Czego ty ode mnie chcesz i dlaczego tak się kiwasz, jak do mnie gadasz? There is some scary phenomenon. Dobra, widzowie, coś strasznego się dzieje w tej szkole. Ona myśli, że szkoła jest nawiedzona i nagle drzwi się zamknęły. Oczywiście. I co się teraz dzieje? Pozabija was wszystkich? Mnie proszę, ja nic nie zrobiłem. Nie ma mowy, drzwi same się zamknęły. Czy jesteśmy tutaj uwięzione? Nie, wystarczy, że weźmiesz stoliczek. <laughs> Tamta koleżanka wydaje się, że ma to i tak w dupie. Weźmiesz stoliczek i walniesz w szybę. We need, chyba musimy się stąd wydostać. No to ja ci mówię, jak się wydostać. Bierzesz takie coś. Ej, bez kitu, tam coś strasznego jest. I mogę zajebać duchowi. <laughs> Duchu, chodź tu! Chodź tu, duchu! Ty to wyglądasz, jakbyś widziała ducha. W sumie, patrząc tak cały czas, to chyba go widziała. Siema, króliczek tutaj jest. Wkurza mnie ten kursor! I can feel their presence. Dobra, dobra, dobra. Gdzie są nauczyciele? Tak. Generalnie ona czuje dziwną obecność. Coś kliknąłem. Ona czuje dziwną obecność, ja widziałem dziwną obecność, mysiu pysiu. Koleżanko, wstawaj, wstawaj koleżanko, kopniak! Au, au, no czekaj, ja zaswędział. Dobra, idziemy pogadać sobie z tą koleżanką. Siema, mysiu pysiu. Muszę znaleźć klucz, no dobra. Tupu, tupu, tupu. O, jest! Widzowie, pierwsze zadanie wykonane. Mamy classroom key. Możemy wydupić w końcu z tej klasy. Super. Odblokowaliśmy drzwi i tu jest jakaś nowa koleżanka. Eksplorujmy szkołę. Jest tutaj tylko parę studentów, którzy uczęszczają do szkoły w nocy, ponieważ ta szkoła jest bardzo straszna w nocy. Okej. Koleżanko, ale to jest męska toaleta. Co ty robisz? Masz rację, ta szkoła jest straszna. Co ty robisz? Co, kurwa? Powiem wam, że pierwszy raz widzę taki projekt toalet. No ciekawe, nie powiem. I ławeczka, tak? Rozumiem ławeczka, żeby tutaj popatrzeć, poczekać. Na ciul ta ławeczka? Ciągle ktoś, kurde, te drzwi otwiera. Siema, koleżanko. Boże, coś tu przebiegło, kurewo ty. Don't run around school. Jak mam nie biegać i kurde mendo, jak tam jakaś ciulerska, kurde, zjawa mi przebiegła. To ona może, tak? Zjawa może biegać, a ja nie mogę. Genialne w tej grze jest to, że po każdej rozmowie z każdą postacią nasza postać się zatrzymuje i nie może się ruszać przez jakiś czas. Siemaneczko, koleżanko, wyglądasz, jakbyś chciała mi coś powiedzieć ważnego. Be careful around Felicja, she is a bad girl. Dobra, musimy uważać na Felicję. Felicja to jest menda, a ty jesteś jeszcze większą mendą, bo jak do mnie mówisz, to powinnaś się tak zatrzymać, ładnie pogadać, a nie, że kurde mi włazisz bardziej.
Dobra, tędy nie mogę. O, jednak mogę kucać w tej grze. 10 na 10. Dobra, czy ty jesteś Felicja? Bo tamta cię obgaduje i nazywa cię tutaj złe rzeczy o tobie mówię. Hej, Sakura! Czy mam minutkę? Jasne, jasne. Co tam chcesz, Sakura? Czy wiesz, że ta szkoła jest zbudowana na cmentarzu? Ja nie rozumiem, w sensie po co wychodzicie do tej szkoły, jak tutaj każdy mówi, że ta szkoła jest straszna. Każda osoba, z którą się tutaj spotkałem, mówi, żebym uważał, że tutaj jest strasznie i tak dalej. Naprawdę? My się pisie. Co my tu wszyscy robimy? Czemu tak na mnie patrzysz? A, senpai! Twoje doświadczenie jest za małe, żeby kontynuować tę konwersację. No to pierdziel się, senpai! Dobra, idziemy sobie stąd. Let's find my book. A, dobra, ty coś ode mnie chcesz. Okej, okej, okej. Boże, już się przestraszyłem, że uczepiłaś mi się dupska. No nie, no patrzcie, teraz klikam i nie mogę się ruszać. Nie mogę, bo gra się frizuje, jak z kimkolwiek gadamy. Dobra, koleżanko, troszkę dziwnie za mną chodzisz, tak przerażająco za mną chodzisz. Nie możesz obok mnie czy coś? Mamy tutaj jakieś wrota, to wygląda jak jakieś wrota do piekieł. Nie możemy ich otworzyć, może to i lepiej. Wlazłem na piłkę, senpai. Leci, leci, leci. A! Bramka! Wygrałem, senpai! Dobra, senpai ma mnie gdzieś, tak totalnie. Idziemy przed siebie, nie patrząc za siebie. Czy ty coś ode mnie chcesz? Wow! Who is this? The nerd girl. Pierdol się i odejdź stąd. Daj nam przejść. To jest Felicja, ta dziewczyna, która lubi mi dokuczać. Jeśli chcę przejść, najpierw daj mi 200 dolarów. Ty jesteś pieprznięta. Ile mam ci dać? Ja rozumiem, inflacja, te sprawy, ale coś ci się z główką stało. Nie dasz? W takim razie bierz to. Chcesz się ze mną bić, tak? Kopnia, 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 kursor, kursor! Nie, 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 nie! Czekaj, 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 pomocy, pomocy! Co to był za pisk? Ale widzowie, pamiętajcie, że jeśli nasz wróg leży, zawsze trzeba się upewnić! A tobie dzięki za pomoc. Naprawdę, jesteś najlepszą moją przyjaciółką. Zawsze można na ciebie liczyć. O, a tutaj jest nauczycielka, tak? Miss Mary. Ty mówisz, żeby nie biegać po szkole. Teraz nie mogę się ruszać. Mam nie biegać po szkole. A tamta menda chciała mi, kurde, łeb urwać. I to już było okej. I chciała ode mnie 200 dolarów. Boże, ty jesteś creepy, koleżanko. Wlazłaś do tej toalety, zaczęłaś się skradać. Proszę odejdź, proszę odejdź ode mnie. Dobra, idziemy szukać kafeterii, która, a może tutaj? The door is locked. Okej, czyli tutaj sobie nie wejdziemy. Tutaj. Tutaj też. Wszystko w tej szkole jest zablokowane. Co? Mówisz, że widziałeś ducha? Może to twój przyjaciel, który cię prankuje. Hej, dlaczego nie spróbujesz sprankować innych jako duch? Masz, tutaj masz kostium ducha. Dobra, mam kostium ducha. Dzięki. O, jaką przewrotkę zarąbałem. Wow, widzowie. Normalnie jak w Dark Soulsach. O, założyłem go. Nie wiem jak. Auuu. Czy mogę prankować? Chcecie sprankować? Prank! Prankuję cię. Ej, nie bij mnie! Siema.
Ała, nie bij mnie, nie bij mnie! Pierdol się, koleżanka. Ej, idziemy wystraszyć nauczycielkę. Przepani! Jestem duchem. Siema. Co ty robisz za przewrotki? To prank tylko był. It's just a prank. Just a prank. Nie bij mnie. Nie bij mnie! It's just a prank! Odejdź! Odejdź! Kopniak ją, kopniak ją, zabij ją! Koleżanko, dzięki, że mi pomagasz. Dobrze, leż tam. Widzisz to? Dziewczynka z drink chyba chce nam hot doga zrobić. Chyba nie chce nam hot doga zrobić, ale biorę książeczkę. To jest moja książka. Widziałaś to? Ja widziałem. Tak, widziałam. Po prostu udawaj, że tego nie widziałaś. Ta książka to historia szkoły. Muszę ją przeczytać, żeby dowiedzieć się, co się tutaj dzieje. Widzieliśmy coś takiego tutaj i rozumiem, że tutaj chcesz to przeczytać sobie, tak? No dobra. Okej, mam dostać się do teacher room. Tupu, tupu przed siebie, nie patrząc za siebie. Mam wrażenie, że muzyczka teraz gra dużo głośniej. Koleżanko, no wstawaj! Aż tak cię nie trzasnąłem. Bez przesady. Pierwsza zaczęłaś. Przepani. Siema. Zgubiłam klucz do pokoju nauczycielskiego. Czy możesz pomóc mi go? No tak, sam go szukałem. Dobra, przy pani, pomogę go znaleźć. Dalej go miałem, kiedy jadłam w kafeterii. Musiał się zgubić, kiedy myłam naczynia. Dobra. Czyli w kafeterii chyba myła te naczynia, nie? O, egzaminę. Mamy, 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 mamy. Dobra. Chcesz ze mną iść? Mysiu, pysiu, idziemy razem? Ej. Nie? Pycy, pycy, pycy. Przed siebie. Nie patrząc za siebie. Pokój nauczycielski chyba był tutaj, nie? Jak dobrze pamiętam. Siema. Odblokowaliśmy drzwi. Find document i escape. A, czyli już uciekamy z klasy. Nie gadajcie. O kurwa, ty! A co? Nie lubię, jak coś, jakieś gówno mnie goni. Ej, koleżanka, a tu zajebiście koleżanki nie ma, zostałem sam. Dobra, a rupu pu pu pu, zrobimy takie... Ja nie wiem, co teraz mamy zrobić. Dobra, tutaj to gówno lewituje dziwnie. Czy ja mogę biegać tak szybciej? Dobra, zarąbałem sprinta, widzowie! Biegniemy! Biegniemy! Escape! A, no to zajebiście. Escape nie działa. Find the document. Dokumente. Dokumente, dokumente. Dokumente. A gdzie ja mam uciec? A ja nie wiem, gdzie ja mam uciec. O, jest tu! Skulki, skulki. Mam skulki. Dobra, dobra, dobra. Zaczekajmy, aż ciul przyjdzie. Czy duch się zgubił? Halo, duch. Dobra, jebać ducha, widzowie. Biegniemy! Biegniemy! Tam jest duch! Tam jest duch!
Nie mogę go. You unlock it! Yes, yes! Kim? Bianka, a nie mogłaś mi wcześniej pomóc? Ja uciekałem. Uciekałem przed duchem. Próbowałem, walczyłem o swoje życie, a ty gdzie byłaś? Co jest nie tak? Wygląda, jakbyś widziała ducha. No wszyscy zniknęli. Widziałaś prawdziwego ducha? Come with us tonight. Idź z nami wieczorem, czy coś takiego. Powiem ci parę strasznych historyjek o duchach. Okej. Możesz również spotkać się tam z senpajem. Idziesz do domu, mówi senpai, a wcześniej nie chciałeś ze mną gadać. Chodźmy do domku razem. Dzięki, senpai, ale moi przyjaciele czekają na mnie w tutaj kawiarni. Bardzo cię przepraszam. O, nie ma problemu. Co ty na to, żebyśmy poszli zobaczyć jakiś film w następnym tygodniu? Słyszałem, że są jakieś tam straszne filmy. Randeczka? Możesz tak to nazwać. Czy chcesz iść ze mną w następnym tygodniu? To okej, jeśli się nie zgodzisz. Nie będę zły ani nic. Tak, senpai! Pójdę z tobą. No i zajebiście. A dlaczego ja patrzę na krzaka, a nie na ich rozmowę? W sensie, dlaczego ja na nich nie patrzę? Scary City Chapter drugi, widzowie. Mamy straszną szkołę, ale widzę, że miasto też jest straszne, tak? Tutaj wszystko jest straszne. Dlaczego ty chodzisz tutaj po ulicy? Chodnik tu masz! Chodnik masz! Po chodniku proszę chodzić! Nie... Podejdź tu. Chodź tu, chodź tu. I dobrze, ileż tam. Tymczasem, moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj. Jeśli zobaczę bardzo dobry odzew pod tym odcineczkiem, jeśli będzie bardzo dużo lajkaczy, to pociśniemy sobie z kolejnym odcinkiem tej niesamowitej, cudownej, wspaniałej gry. Jeśli nie, to nie. Ale jeśli będzie super odzew, to pociśniemy sobie z drugim odcineczkiem i zobaczymy, jakie tajemnice kryje Scary City. A tam jest senpai, z którym zagadamy może w kolejnym odcinku. Tymczasem trzymajcie się, pa pa. No, pamiętajcie o lajku i pa pa.